Siemano, witam was w kolejnym odcinku z prezentacji moda Ben dziesięć w Minecraft. Jak widzicie, e, przygotowałem sobie skina już nawet eleganckiego, żeby pasował. Dzisiaj kolej na e, zrekalibrowany Omnitrix. Pokażę wam najpierw normalny, a pod koniec odcinka pobawimy się Albedo e, Omnitrixem. Dobra, najpierw pasowałoby zrekalibrować ten Omnitrix, tak jak to było w kreskówce. Tutaj w ostatnim odcinku nam spadł Omnitrix. Trochę rozwalił terenu. Wchodzimy sobie w C, zjeżdżamy na dół i dajemy B. Znaczy w moim przypadku to było B, co nie? Zależy jak tam sobie e, zeskrolujemy. No i dobra, mamy. Trwało to parę minut. Chciałbym wam pokazać na sam początek, że możemy zombie osadników e, uleczyć, naprawić ich D N A. Bardzo pomysłowe to jest. E, teraz klikam X, tą pomarańczową ikonę. Mamy w tym modzie takie rzeczy jeszcze jak e, ubrania e, bohaterów z Ben Tena. Tu mamy z Albedo jakieś rzeczy. O, by teraz będzie się bugowało. O, to się nie buguje. To są zegarki oczywiście, nie wiem co. E, ubrania hydraulików i Ben Tena. Zobaczmy sobie to. Tutaj rycerza. Zobaczmy sobie parę rzeczy. Tutaj są jakieś rzeczy do Omnitrixa. No, nieważne. Dobra, to też się buguje. A przez mojego skina teraz większość rzeczy będzie się bugowało. No cóż, zbudowałem dla naszych kolegów tutaj zagrodę taką małą, by nam nie uciekali. Dobra, pierwszym kosmitą będzie Slamfire. I mamy tak. Takie coś.
Dalej mamy... O! Takie roślinki. O, możemy... To jest boost? W ogóle jestem za duży i muszę na shifcie pod tym przechodzić. Okej. Pod V co jest? Taki boost jakby. A to dziadek Max? To ty, dziadek Max? Mamy pod B takie strzałki. Pod shiftem jakby mamy mączkę kostną. Możemy siać różne rzeczy. Taka akcja. I oczywiście w tym Omnitrixie możemy zrobić tak, że możemy się przemieniać z kosmity na kosmitę. Teraz możemy sobie dać następnego już. Echo, echo. Ło, na hita zeszli wszyscy. Trochę niebezpieczne to jest. Aha, to już następnego skilla użyłem. Możemy widzieć przez ściany. Tam ktoś. Creeper? Zombie? Ty mordo. Pod V mamy. Postaram się ich zrespić jak najwięcej. Mam nadzieję, że komputer mi nie wybuchnie. Aha. Przekroczyłem limit czy coś? Dobra, niech będzie tyle. Chodźcie koledzy tutaj. Aha. Okej. Chyba byłoby na tyle z Echo Echo. Nie wiem, czy mnie wywaliło transformacji przez to, że zbugowałem coś, czy co? Właśnie nie wiem, czy mam Master Control odblokowany, czy nie, bo nie mogę pisać żadnego kodu, a mam kod na Master Control. Może mi został Master Control z tamtego zegarka jeszcze. Dobra, zobaczymy później najwyżej. Ale tak jak tworzymy swoje klony, to równie dobrze możemy je kasować. E, już ogarnąłem, dlaczego nie mogłem pisać kodu na Master Control. Bo nie miałem e, levela najwyższego. Wam powiem, jakbyście też e, nie wiedzieli. Poradniczek. Teraz mam wszystkie levele odblokowane i wszystkich kosmitów, bo wcześniej się właśnie dziwiłem, co tak mało kosmitów mam. I odblokowałem sobie właśnie levele i Master Control, wpisałem kod na Master Control. Dalej mamy Chromatona. I tak, u niego mamy kolorowy laser. Fajnie to wygląda. Czy na hita schodzą. Dalej mamy... Co ja zrobiłem?
A. No i to samo mówią. Aha. No i zrespiłem parę zombiaków, pomyślałem, że może na wrogów będzie działało, ale no nie wiem, co to robi. Dalej mamy latanie, możemy latać sobie. Hmm, trzeba się naładować, jeżeli dobrze mi się wydaje, by użyć tego B. Nie wiem, co robi to B. Absorbuje energię, ale nie wiem jak. Na Slamfire'ze jeszcze po odblokowaniu wszystkich leveli mamy coś takiego. Teraz mamy gigantozaura. Zmieszczę się? O, zmieściłem. Mamy, widzę, powiększenie. Jeszcze więksi. Tak to było w kreskówce. Pod C mamy uderzenie. Normalnym uderzeniem nie dosięgam. To C. Pod V mamy takie stąpnięcie. O! Mocne stąpnięcie. A pod B taką kulę, jak miał czteroręki. Ale fajne, że to rozbija e, szyby. Spróbujmy jeszcze raz. No. Spoko to wygląda. A w normalnej formie nie mamy tego stąpnięcia. Teraz ziąb. Pod X mamy przenikanie przez obiekty. A, ale właśnie to się zużywa. Mogę utknąć. Trzeba trzymać jeszcze tego. Dobra. Przytrzymujemy X i po prostu sterujemy myszką. Możemy latać. Możemy kolegów zamrozić. A, i możemy chyba ich zamrozić nawet jak przez nich przechodzimy. Tak jest. Nie, zaskakuje mnie ten mod, fajny jest bardzo. Pod B mamy... A, też takie zamrażanie. Jeszcze pod Shift ma takie strzałki z lodu. Jet Ray. Możemy latać i oczywiście robić wszystko naraz. Zjarać wszystko. Webcrab. Śmiesznie wygląda. Ale tak. U niego mamy błyskawicę. Możemy zrzucać z wysokości.
Możemy brać także bloki. Pod V. O, jakaś bariera chyba. Ktoś nas zaatakował. Sprawdźmy to. Dokładnie. No, nie mogą nas zaatakować. Pod B możemy hakować Omnitrix i możemy odgadnąć, jakie są kody dzięki tej transformacji, tak samo jak było z szarą materią. I pod N możemy blokowywać receptury jakieś. Podobnie jak szara materia, tylko Webcraft ma więcej skilli. Nie wiem, czy w tamtym odcinku mówiłem, chyba nie, że jest takie coś jak funkcja randomizacji. Przytrzymując Shift i tutaj pod X mamy znak zapytania, że to jest randomizacja. Nie będę używał go, bo może nam wypaść Opc X, a to jest niezłe ziółko i nim się zajmę pod koniec odcinka, w sensie na koniec. To teraz pajęczarz. A może skakać wyżej. Możemy wchodzić po ścianach. Oraz możemy strzelać pajęczyną. Taki trochę Spider-Man. Dalej mamy plazmę. Jesteśmy takim glutem po prostu. O, ale on ma tutaj ruchów. Okej, możemy jakby latać? Możemy strzelać. A, co robi B? Silny on jest. To uderzenie? Slime'owe. I tak mamy więcej umiejętności, a tak mamy mniej. No okej. Teraz właśnie byłaby pora na obcego X, ale tak jak mówiłem, zostawimy go na koniec. Mamy kulopłota, on był w poprzednim odcinku. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zapraszam. Apczaka też mieliśmy w tamtym odcinku. Waybiga też mieliśmy w tamtym odcinku. Chociaż czy tamten Waybig miał laser? Nie pamiętam już. Czy miał w ogóle laser? Nie pamiętam. Nie wiem, o co chodzi. Mamy takiego oto ziomeczka, nie pamiętam, jak on się nazywał. Potrafi latać. Przemieszczać bloki potrafi. Czyli wziąć blok i potem uderzyć tym blokiem.
Ale dużo zadaje obrażeń. Mamy Nano Bena. Mamy lasery. Laser ciągły. No i oczywiście latanie. Dalej jest Phantom. W sumie Phantoma też mieliśmy w tamtym odcinku. Możemy jego formę zmienić. Zmienimy jeszcze raz e, wygląd. A, i on ma jeszcze inne skille. Okej. Taki laser ma. Możemy manipulować? O to chodzi? Nimi? Telekineza taka. Mamy jeszcze gniewa. I jest tu jedna fajna rzecz, ale to za chwilę. Mamy uderzenie, takie silniejsze. Chociaż i tak padają na hita i tak. Jakby jakiegoś bossa może robić, żeby różnica była. Mamy pazury. Mamy takie ostrze. Również mamy tą kulę taką. Podoba mi się, że to tak rozwala wszystko. Mamy również to. Mamy efekt jakiś nałożony. Siła. Ale to jest mega. Tym dźwiękiem. Dobra, i przyszedł czas w końcu na obcego X. Właśnie. Mamy ich. I teraz musimy ich przekonać, żeby mi dali dostęp do obcego X. To trochę może zająć. Mogę tylko klikać X i prosić ich, żeby mi dali dostęp. Jest takie coś. O właśnie. Jak jest na zielono, to jest coraz bliżej jakby do tego, żeby dali nam kontrolę. I mogą dać taką opcję, że pozwolą nam jakby wyjść z tej postaci obcego X, ale nie pozwolą nam jej używać. Okej, udało nam się. Oby nas nie wywaliło teraz tylko. Dobra, mamy tak. Czarną dziurę jakby taką. Patrzcie to. Mega. Naprawdę. Możemy latać. Stwórzmy sobie jeszcze jedną. Obcy X jest za mocny. Trochę sobie rozwalmy to miasto, bo tutaj jest za ładnie. A mamy teleportację pod V.
No i znowu. Dobra, lecę dalej. Spamować X-em. Dalej mamy pod B. O kurde. Możemy się teleportować. Do endu? Ej, mocny jest ten Alien X. Okej, otworzyłem portal totalnie gdzieś, gdzie nie wiem gdzie. E, pod N mamy spowolnienie czasu. I znowu oni. Nie, muszę wam pokazać wszystkie skille. Ma opcji. To mamy chyba stopujemy strzały. Co to robi? Pod V mamy niebiosa otwierają się. Też przestaje padać. Pod B laser z nieba. Dobra, lecimy dalej. Kurde, trochę on ma tych skilli. Będę nawet, nie, nie będę nic nawet mówił, tylko będę się skupiał na tym, żeby wam pokazać. Dobra, trochę to zajęło. Skończyliśmy na V. Pod B mam jakieś tornado, pod N nawet nie wiem co. Nie wiem, to jest tak dużo rzeczy. Co to jest w ogóle? Jakiś meteor mogę, nie wiem. Meteory, ja pierdzielę. A, to jest do leczenia chyba. Idę od nich. A, patrzcie, a portal został. Ciekawe. Ale lepiej tam nie będę wchodził. Pokażę wam jeszcze Omnitrix Albedo, w sensie jak wyglądają kosmici. Na przykład tak wygląda Sunfire. Wszystko jest takie samo, tylko zamiast zielonego mamy czerwony w kosmitach. Kogo mogę wam pokazać jeszcze? Randomizacji użyję. Dobra, webcap. Jeszcze może zobaczmy sobie Waybiga.
No jest wavy. Na dzisiaj to by było na tyle. Jeżeli się spodobało, możesz dać łapkę w górę i suba. To bardzo motywuje. Jeszcze zostało nam z Minecrafta na pewno dwa odcinki z Ultimatrixem i z Omnitrixem z Omniverse, ale jak się dobrze przyjmą te odcinki, to mogę prezentować dalej mody, bo to nie jest jedyny mod Ben Tena. Są różne. Do usłyszenia. Siemano.